Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony Johny3465, a w dzisiejszym odcinku gramy sobie Bed Wars, ale bije się siekierami. Więc zapraszam do oglądania. Jak widać, jestem już podczas areny, podczas w sumie dobrej areny, bo idzie mi dosyć na niej ok. Mam 3 kile i nie zależy, to jeszcze mieć najwięcej killi żelazną siekierę, więc teraz kupimy sobie wełnę. Mam już 6 żelazka, tak żeby kupić sobie diamentową siekierę. To jest naprawdę mocne, zobaczcie, patrzcie to. Puh! No i tą siekierką też możemy bić z Sharpnessem i Efficiency. Na gościu ma już diamentowy secik, więc widzę tutaj. Co ty myślałeś? Co ty myślałeś, Bombiku? Że co ty? Jest w moich plecach, okej. Pik. O kurwa, TNT. Ja pierdziu. No i essa. O Jezu, czemu ja tak spadałem? Leć, leć, leć. To się tak wolno złoto leci. Naprawdę. Żałosne. Nie no, żartuję. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Okej, pyk, pyk, okej. Idziemy sobie złote jabłuszko. I okej, idziemy sobie na środek, myślę. Zobaczmy, czy to się nagrywa teraz tym razem. Tak. Tam się wszystko pięknie nagrywa. Nagrywałem już tą rundę, ale no dźwięku nie było, więc no problem. Macie teraz 3 sekundy na zostawienie łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. 3, 2, 1. Jeśli to zrobiliście, szacun dla was. I napiszcie jakiś miły komentarz. Jeśli szacujecie mnie, że o 8:15 zebrało mi się na nagrywki, to napiszcie w komentarzach hashtag, hashtag, hashtag nagrywki. O, napiszcie w komentarzach hashtag nagrywki, to przypnę wam serduszko. Dobrze, a ja już nie przedłużam i gramy. Myszka Razer, tekstur pack Assassinek, bez kaczek, bo nie chciało mi się wersji zmieniać. Ten kochający ja. O Jezu. Dobra, już nie będę na nich wyzywał, ale no kto buduje dziury w kto robi dziury w moście? Może jest po to, żeby przez niego przechodzić. A nie żeby robić dziury w nim, więc... O kurwa, TNT. O cholera jasna. No i co ty jeszcze próbujesz? Co ty jeszcze, Bambiku? Ja ci zrobię ta, ta, ta i gówno tu zrobisz. Myślę, że ty tu zrobisz? Gówno tu zrobisz. No i esa z tobą.
O kurde, ale został strapowany. O, a teraz się wraca Bambik. Jeden. <gasps> Aha. Ale nie straciliśmy chyba wyrka. Żyjemy. Tak, żyjemy. Czemu ja w taki głupi sposób umieram? No nie wiem. Tak, mamy siekierkę raz. Pyk, pyk. Mamy się komuś wyrko w sumie zniszczyć. Nie, że ja tak biegam. O, żółty! No właśnie, no tak. Nie wiem. Ja nie mam żelak seta. Ja sobie na seta zbieram. O, ja tego sobie spróbuję udupić tutaj. Oczywiście, jak zawsze zostały mu dwa serca. To znaczy jeden. Ja sobie zbieram na seta. Teraz już nie dadaj. Żółty, okej, dobra, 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 to mi się podoba. Zbieram na seta, bo przydałby się set. No, no. Trochę klapa. Jak seta nie ma, to nie ma życia. No tak samego bazie, a nie, bo ten jest okej. Kto tu cały czas robi? Chłopie, mogę na seta, please. Nie mam nic. Przepraszam. Ktoś ulepszył generator. Dziękuję bardzo za wszystkie ulepszone generatory. Dziękuję bardzo, że tak się w mojej drużynie na filmie staracie. Dziękuję wam bardzo za to, że jesteście i że mnie kochacie. Pik, pik. O, Holender. Zielony. Tam jest. O ja! Piu! Piu. S. Okej, dobra, zleciał GG. Proszę. Set. W sumie już zaraz mam. Dawaj na seta, dawaj na seta. Ja secik. Mamy secik. Dobrze, to mi się podoba. Teraz możemy osiekierki jakieś lepsze. Fireballa. Fireball.
Jeszcze na łóżka. Przepraszam was, widzowie. Zielony już jeszcze nie wygrał. Jak pięknie kto! Zielony! Kocham cię! Kocham cię! No. Chociaż nie zrobię jednego faila w tym odcinku, no ja proszę na to, no. Chociaż jednego faila niech nie zrobię. Ja wszystkie robię głupie faile. Ja nie mogę. Takie wszystkie faile robię, a tu co? Ludzie się tu tak w mojej drużynie starają, no ja takie faile robię. Jestem z siebie niezadowolony. Chcę kogoś jeszcze udupić. Tego zielonego albo tego przed wygraniem naszej areny. Najpierw zobaczmy, ile to w ogóle czasu jest już. 7 minut, okej. Dobra, git. 7 minut. To okej. Lepsze 7 minut niż dosłownie nic. Tu jest żółty. No tak w papielis, tak wiecie. Będzie wiedział, że to idę. Oh my god! Co? Mnie tak strefuje, no przecież to jest za mocne. Ten zielony pewnie też ma z milion HP. Co tam jeszcze im się pomarzy w ten, no. Czemu to tak wolno złoto leci? Tak szybko żelazo, tak wolno złoto. 6 potrzebuję. Dzięki. Pyk. Albo będziemy bombardować ich. Będziemy ich bombardować. <laughs> Kogo nie wiem. Jeszcze nie wiem. Najpierw poszukajmy sobie, gdzie jest zielony. Gdzie jest pan zielony? Diaksów nie będziemy zbierać. Nie będziemy na razie diaksów zbierać, mówię, bo... O, taki... O! Fort. Przejdziemy sobie tu, tu. Zielonego nie ma chyba. Nie ma go w bazie. Wolny generator. O, ho, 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 ho. <laughs> Co można kupić? Na diamenty. A żółtego nie ma. Nie diamenty. Proszę. Pięknie, ładnie. Diamenciki. I się wracamy. Hop. Pięknie. I kupujemy nam. Aha, mamy już. Okej. O. 6. On kosztuje 8. Dobra, czy jeszcze 2 potrzebuję?
Pik, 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 pik. Właśnie poszukiwania zielonego mamy. Trochę. 3. Okej. No i jakie poszukiwania zielonego? My to wygraliśmy, proszę państwa. Dobra, gramy kolejną rundę. Krótszą, bo już nie mam tyle czasu, bo mam zaledwie... No, niedużo czasu, bardzo malutko, więc no. Zaledwie, no, dosłownie 5 minut. Więc no. Ale jeszcze nagram jakiś drugi odcinek, myślę też. Z tego jeszcze. Może nagram, na pewno nagram. Z Bedwarsów to trzeba nagrać. Może z TNT Runsów coś nagram jeszcze, nie wiem. TNT Run. Chcieliście by TNT Runsy, jeśli byście chcieli TNT Run, to pozdrawiam. To napiszcie w komentarzach. A teraz my też na siekiery gramy. O, Holender. Już myślałem, że normalne. Jezu, przecież to będzie... Jezu. Kto takie challenge wymyśla? Ja. Kto jest debilem? Ja. Kto jest narkomanem z banem? Ja. Dobra. Speed bridge dla widza. Speed bridge dla widza. Ono no kafel slicz. Pewnie ktoś tutaj stoi i mi uderzy. No. <clears throat> I mamy dwa diaksy. To jest okej. Pra cia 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 cia, skibidi papa. El pum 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 pum. Procika mamy, procik, procik, procik. S. O. O. Oj. A dzięki wam widzowie za oglądanie. Myślę, że wam się odcinek podobał. Zostawcie łapeczkę w górę, z dzwoneczkiem, napiszcie w komentarzach hashtag Johny3465 albo hashtag nagrywanie. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie wszystkich. Trzymajcie się, no i pozdrawiamy Kapibara XD. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie wszystkich. Siema. Cześć.